Dzień dobry, witamy Państwa serdecznie. Gościem Chemik Police TV jest Ola Jagieło. Cześć Ola.
Cześć, witam.
Poszła wczoraj oficjalna informacja o tym, że to będzie twój ostatni sezon w Chemiku Police. Zmieniasz plany, przenosisz się gdzie indziej, czyli potwierdzamy.
Tak, jak najbardziej. No, nie,
No i co, przepraszam, że ci wejdę słowo, to zostaje mi jedna rzecz do zapytania, dlaczego?
no to są już bardziej względy rodzinne. Mąż ma pracę, już chciałby się tym też zająć i po prostu chcielibyśmy płynnie przejść do życia normalnego. <laughs>
Okej, teraz chciałbym wrócić trochę do momentu, kiedy przechodziłeś do Chemika, czyli cofnąć się o te trzy sezony, Czy spodziewałaś się, że będziesz w tym klubie pełnić taką rolę? Tu jest, panie dyrektorze, proszę zamknąć.
Wywiad.
<laughs> Czy spodziewałaś się, że będziesz w tym klubie pełnić taką rolę, jaką pełniłaś przez te 3 lata?
Powiem tak, przychodząc do Chemika myślałam, że to będzie tylko sezon.
Mhm.
Okazało się, że zadomowiłam się tutaj aż na 3 sezony, z czego się niezmiernie cieszę, ponieważ były to 3 bardzo fajne lata pod względem sportowym i pozasportowym, ponieważ poznałam fajnych ludzi. No a pod względem sportowym, no wiadomo, można było chcieć jeszcze troszeczkę więcej, bo były takie możliwości, ale uważam, że i tak było super. Także no na pewno się nie spodziewałam, ale bardzo się cieszę, że mogłam być częścią tego takiego projektu i było super.
Ja sobie odświeżyłem jakieś artykuły prasowe z tamtego czasu, jak podpisywałaś kontrakt i tam byłaś w zasadzie w co drugim wywiadzie pytana o to, że o, przychodzisz do Chemika i będziesz tylko rezerwową, nie będziesz miała okazji grać. No i właśnie, i czy ty tak myślałaś, czy wtedy myślałaś, to ja dopiero wam gnojki jedne udowodnię?
To jest tak, zawsze miałam ambicje, żeby grać. Wiadomo, zdawałam sobie sprawę, do jakiego zespołu idę, jakie są moje możliwości i jakie są możliwości dziewczyn, z którymi grałam. Na początku, wiadomo, no, ambicje są zawsze ogromne i każdy chce grać, ale wiedziałam też, że no ja już naprawdę w życiu się nagrałam.
Mhm.
Praktycznie gdzie nie grałam, w którym klubie, to cały czas tak, grałam bardzo dużo i tutaj w jakimś tam stopniu też mi to odpowiadało, że tej gry będzie mniej.
Od deski do deski.
Wszyscy tak, właśnie tak jak mówisz, wypytywali, a bo teraz w innej roli, ale tak naprawdę powiem szczerze, że ja nie miałam wrażenia, że grałam bardzo mało.
Mhm.
Wiadomo, tak, przez te 2 pierwsze lata było tak, że w tych meczach
No nie, nie było tak.
powiedzmy z teoretycznie słabszymi przeciwnikami prawie cały czas grałam i mogłem się czuć, że jestem cały czas w tym rytmie grania. A w tym roku to już chyba nie miałam zupełnie co narzekać, bo rozegrałam bardzo dużo spotkań, także myślę, że i pod względem gry i sportowym to też był bardzo udany okres.
Mhm. Teraz takie pytanie, nie wiem, czy łatwo ci się z niego będzie wykaraskać, bo pomyślałem sobie, czy ty byłabyś w stanie podać takiego przeciwnika, mam tu na myśli przeciwników z Orlen Ligi na przestrzeni 3 lat, który według ciebie był największym naszym rywalem, ale nie chodzi mi, że przez cały sezon, tylko być może w trakcie tych 3 lat był taki przeciwnik, z którym najtrudniej nam się rywalizowało. Czy byłabyś w stanie wskazać? Być może to był, nie wiem, Sopot sprzed 3 lat, czy Impel sprzed sezonu, cokolwiek ci wpadnie do głowy.
Ja myślę, że przez te 3 lata to chyba Impel jednak, bo chociaż Sopot też może w jakimś stopniu, bo przez pierwsze dwa lata to Sopot był najgroźniejszym dla nas rywalem, ale niby przemeblowany w tym roku, ale <laughs> tam przegrałyśmy, <laughs> także można by było też podciągnąć, ale jak dla mnie to chyba najbardziej jednak ten Wrocław zawsze gdzieś tam był taki przeszkadzający, taki, no, który no, mnie osobiście jako sportowo denerwował, bo zawsze miały dobre zawodniczki i ciężko się przeciwko nim grało.
Mhm. I nie mówisz tu konkretnie o tym sezonie na przykład przed roku, gdzie ten Impel był taki bardzo mocny, tylko mówisz na przestrzeni 3 lat.
Tak. Tak, bo i w tym roku przecież mecz u nas 3-2 wygrany, przegrany u nich 3-1, także 3 lata temu nie pamiętam dokładnie, ale wydaje mi się, że zawsze gdzieś mi ten Wrocław tak jakoś siedział.
Mhm. Mhm. A teraz jakbyśmy się przenieśli na płaszczyznę Ligi Mistrzyń, też było kilka drużyn, z którymi rywalizowaliśmy. Byłabyś w stanie wymienić taką, która była według ciebie no taka najmocniejsza?
No ja myślę, że te włoskie zespoły zawsze nam jakoś tak ciężko się grało i potrafiłyśmy wygrać jeden mecz, drugi, ale jak przychodziło do tych meczów takich już najważniejszych, to jednak no, czegoś brakowało.
A ja sobie pomyślałem może o Fenerbahce sprzed roku.
A to też, no tak, no wydaje mi się, że też nastawienie z naszej strony było no duże.
Taka petarda wtedy była trochę, co?
Myślałyśmy, że jednak możemy coś zdziałać, ale Fenerbahce pokazało klasę i niestety trzeba było pogodzić się z porażką i uznać wyższość przeciwnika.
No dobra, to teraz trochę goryczy wnieśmy najgorszy moment w ciągu tych 3 lat.
Powiem szczerze, teraz tak chyba Puchar Polski w pierwszym sezonie.
Mhm.
Jednak ten Puchar Polski w Kędzierzynie pojechałyśmy, wiadomo, w roli faworyta i naprawdę niewiele brakło, no ale nie udało się i chyba to był taki ciężki moment.
Mhm. Trudno było się pozbierać wtedy po tej porażce z perspektywy czasu, teraz możesz łatwiej ocenić?
Ja uważam, że porażki zawsze motywują i na pewno jest taki zawsze taka niepewność do zespołu się wkrada.
nie tylko sportowa, ale w ogóle każdy chodzi i patrzy, nie wiadomo jak na kogo. Wtedy nagle okazuje się, że jednak ktoś coś do kogoś ma, że jakieś problemy się pojawiają w zespole.
<laughs> Tak, przy porażkach to wychodzi, co nie?
Tak, tak, bo jak jest dobrze, no to wszystko, wszyscy się lubimy, wszyscy się kochamy, atmosfera jest rewelacyjna, no ale jednak przy porażkach wychodzą jakieś tam animozje i tutaj nie było łatwo, ale najważniejsze, że się udało i końcem końców obroniłyśmy, tak, bo to był mój pierwszy, ale już drugi tytuł mistrzowski niektórych dziewczyn, także no nie było łatwo, ale dałyśmy radę.
Ostatnie pytanie. Był najgorszy, to najlepszy, taki, który najlepiej wspominasz. Ja sobie pomyślałem, że pewnie pomyślisz o którymś z mistrzostw, ale być może jest to jakiś taki jeden mecz, który szczególnie ci utkwił w pamięci, a jak nie, to jakiś moment.
Dla mnie wszystkie te momenty takie, wiadomo, jak się osiągnie jakiś cel, bo to jest zespół, na którym była presja przez całe te 3 lata, jak tutaj byłam i jednak jak zdobywałyśmy Puchar Polski czy Mistrzostwo Polski, to schodziło to ciśnienie, tak jak nawet wczoraj sobie słuchałam twojego wywiadu z Kasią Zaroślińską, która <clears throat> też dosyć emocjonalnie podeszła do wypowiedzi, także no to widać, że to nie jest takie łatwe. Wiadomo, że gra się w zespole, który ma bardzo dobre nazwiska i no te zawodniczki jednak są jednymi z lepszych, nie tylko w Polsce, ale też przyjeżdżają też z zagranicy, także to jest poziom europejski czy tam światowy i jednak jakaś tam jedna porażka może zachwiać nawet tak dobrym zespołem, także jak się osiąga cel, to jednak takiego jednego meczu chyba nie znajdę. Wydaje mi się, że właśnie osiągnięcie tych celów powodowało, że jednak tak troszeczkę udało się, zrobiłyśmy to i obroniłyśmy czy tytuł, czy Puchar Polski.